Hej, witajcie. Z tej strony Durward, a przed nami kolejna odsłona przygód Janusza Elektryka w grze The Long Dark. Jak zapewne pamiętacie, nasz bohater dotarł do budynku elektrowni, gdzie przenosi się wraz ze swoim ekwipunkiem. Sprawdziłem dokładną lokalizację beczki, w której można przygotowywać jedzenie. A zobaczcie, na jaki skarb trafiłem, sprawdzając szafki. Mamy tu pokaźny zapas przedmiotów, które udało nam się odszukać poprzednim razem. Jest tu zarówno trochę ubrań, jest siekiera, jak zresztą sami możecie zobaczyć. Co mnie martwi, nie ma niestety zapałek, a nie mam nawet sztuki, aby rozpocząć przygotowywanie jedzenia. Dlatego może nieco ryzykownie, ale zostawimy sobie zdobyte mięso, do którego jeszcze nie udało nam się upiec, i ruszymy jeszcze tego dnia w podróż do budynku kempingu. Weźmiemy sobie jeszcze szalik w lepszym stanie. Tutaj paliwo do lampy. Oczywiście elementy potrzebne na opał też schowamy. Bardzo dobrze, że szafki te mają aż trzydzieści kilogramów pojemności. Takie, takie szafki mamy tylko w tym miejscu trzy. W wielu innych zakamarkach elektrowni można znaleźć kolejne. Nie powinno być zatem absolutnie żadnych kłopotów z przetrzymywaniem rzeczy. Oby tylko mięso za szybko nam się nie zepsuło. Ciekaw jestem, czy wilk, który nas w poprzednim epizodzie zaatakował, nadal jest gdzieś tu w pobliżu. No ja chciałbym jakoś dyskretnie zejść z tej strony, aby zobaczyć, co to za drzewka rosną po drugiej stronie tego zamarzniętego potoku. Chciałbym, aby był to klon, którego potrzebować będziemy do wytworzenia łuku. Jeśli będzie to brzoza, a brzozy już mamy, to te przydadzą nam się do wytwarzania strzał.
To jest na szczęście klon. Na razie nie będę go jednak ścinał, bo czeka nas trochę wędrówki. cztery godziny dnia powinniśmy spokojnie jedną rundkę zrobić. Pozbądźmy się jeszcze nadbagażu w postaci kilograma mięsa. Niestety nie możemy biegać, to z racji na zmęczenie. Zatem jeśli pogoda się drastycznie nie popsuje, to jeszcze tego samego dnia wrócimy. Mamy wilka. To jest chyba ten ranny wilk. On przed nami ucieka. To akurat, mówiąc szczerze, dobra wiadomość. Bo biorąc pod uwagę stan naszego bohatera, walka z wilkiem mogłaby się bardzo źle skończyć. Musiałem zrobić małe cięcie, droga była tak spokojna, że aż nudna. A tu mamy jakiegoś ustrzelonego wilka. Słuchajcie, mięso nam się kończy. To będziemy musieli ze sobą zabrać. Ponieważ zrobiło się ciemno, nie będziemy już wracać. Noc spędzimy w biurze kempingu. Przy okazji nasz bohater będzie mógł odpocząć, wyspać się. Na samym końcu naszej wędrówki czeka na nas kolejny wilk. Ten ochoczo atakuje. A i niestety No, sami widzicie. Jeszcze jeden. Robi się w tym momencie naprawdę kiepsko. Lampą raczej tego wilka nie odstraszę. Ledwo, ledwo udało mi się go odstraszyć, ale to był drugi wilk, który krążył w okolicach naszej chatki.
In the end, did any of it really matter?
Zostało nam dosłownie kilka metrów, a tu coś takiego. Czeka nas sporo czasu, aby nasz bohater mógł odzyskać pełnię zdrowia. Mam nadzieję, że nasza apteczka pozwoli na poradzenie sobie z, z tym uszczerbkiem na zdrowiu. Jest na szczęście wywar z dzikiej róży. To działa oczywiście jak lek przeciwbólowy. Wystarczy teraz dwie godziny snu, aby poradzić sobie ze zwichnięciem, a w międzyczasie odblokowaliśmy jeszcze osiągnięcie, lecząc się w naturalny sposób. Jeszcze przed snem zjemy kawałek mięsa i będziemy musieli doprowadzić naszego bohatera do pełni zdrowia. Nastał nowy dzień. Nasze zdrowie niestety jest w kiepskim stanie. Trzeba zatem coś szybko zjeść i ja tym wilkom nie daruję.
Trochę pewnie czasu spędzimy przy kominku po raz kolejny piekąc mięso, ale tym razem to nie my weszliśmy w drogę wilkom, tylko one stanęły na, nam na przeszkodzie. Postaram się odnaleźć gdzieś te ranne zwierzęta. Tu mamy jelenia, zatem żywych wilków tu nie ma. Tu jest jeleń, zobaczmy. Zamarznięty, nie ma już mięsa. Skór mamy spory zapas, dlatego zostawię go. To już jest przeszukane. Gdzie są te wilki? Tu nic nie widzę. Tu raczej też nie. Jest nowy dzień. Pogoda niemal idealna do wędrówki, ale my przede wszystkim musimy zadbać o to, aby Janusz wrócił do pełni zdrowia. Kolejne tego typu spotkanie mogłoby zakończyć jego przygodę. Niestety poszukiwania wilków, które zaatakowały nas poprzedniego wieczoru, skończyły się niepowodzeniem. Krótki fragment materiału postanowiłem wyciąć. My zajmiemy się, że tak powiem, powrotem do pełni sił. Niestety nie będziemy mogli skorzystać z bardzo ładnej pogody, bo powinniśmy odzyskać siły, a przy okazji upieczemy zdobyte mięso.
Ten fragment również wytnę z materiału, gdy tylko oporządzimy nieco. Wracamy do przygody. Wracamy. Postanowiłem zabrać co tylko uda się udźwignąć i wyruszyć jednak w stronę elektrowni. Pogoda może nie jest za specjalnie przyjazna, ale nie możemy w końcu non-stop siedzieć pod dachem. Akurat w tą stronę czeka nas spacer pod wiatr. Zobaczcie, gdy idziemy, nasza postać porusza się bardzo, ale to bardzo wolno. Na dłuższy bieg też niekoniecznie mogę sobie pozwolić. Niestety przeładowałem trochę Janusza, aby zatem o własnych siłach dotrzeć na miejsce, będziemy musieli racjonalnie dysponować jego siłami. A jak możecie zobaczyć, mam ze sobą trzydzieści dwa kilogramy. Uszczerbek na zdrowiu spowodował, że nieść możemy około dwudziestu ośmiu. To akurat wielkiej różnicy robić nie powinno. Staram się jednak maksymalnie wykorzystać pogodę, jaka jest w tym momencie. Wiatr wiatrem oczywiście, ale nie jest to żadna śnieżyca, a około sześćdziesięciu kilogramów ekwipunku samo się po prostu nie przeniesie. Niestety kolejny wilk. Przeładujmy karabin. Trochę nabojów zostało zmarnowanych podczas wieczornego spotkania.
Nie wiem dlaczego, ale bardzo kiepsko wyszło mi to spotkanie. Dwa strzały, dwa niecelne, co prawda wilki spłoszone, ale pamiętacie, ile musieliśmy zużyć lekarstw. Nie wiem, czy zauważyliście, ale przy wystrzale na śniegu pojawił się taki czerwony okrąg. Podejrzewam, że symbolizował on dźwięk, a w zasadzie huk wystrzału, który, zobaczcie, jak skutecznie odpędził dwa wilki. Mówiąc szczerze, podczas montowania tego odcinka będę musiał bardzo dokładnie zwrócić uwagę na ten szczegół. Jest to dla mnie, mówiąc szczerze, nowość. Być może coś takiego występowało już w grze, ale wierzcie mi, naprawdę wcześniej absolutnie nie zwróciłem na to uwagi. Uff, ten strzał był jak najbardziej celny. Słuchajcie, wiem, że jestem przeładowany, ale mięso zabiorę. Już chyba nawyk ze wszystkich gier z serii Battlefield, Call of Duty oraz czasem nawet dające się zaobserwować zachowanie z World of Tanks, czyli w każdej wolnej chwili przeładowanie. Mimo przeładowania postaram się jeszcze zejść w dół. Przy moście rosną drzewa potrzebne do wytwarzania łuku. Już teraz postaram się ten materiał pozyskać, aby gałązki mogły sobie schnąć. Kilka dni będzie musiało minąć, nim będą one użyteczne. A jak wiecie, wewnątrz budynku elektrowni jest stół warsztatowy, zatem będziemy mogli się zająć wytwarzaniem przedmiotów. Kolejny wilk. Z ciekawości po zakończeniu nagrywania będę musiał sprawdzić w statystykach rozgrywki, ile tych wilków stanęło nam już na drodze, ale podejrzewam, że będzie ich więcej niż dni, jakie nasz bohater przetrwał. A przypomnę wam, zbliżamy się do pierwszego miesiąca pobytu na tym śnieżnym pustkowiu.
Zniknął nam z pola widzenia. Z jednej strony to dobrze, z drugiej źle. Dobrze, bo mógł pójść w swoją stronę, a źle, bo w każdej chwili może nas gdzieś zaatakować. Ciekawe, czy przeciążony bohater będzie mógł wspiąć się w kierunku drzwi. Mamy na szczęście klon. Spokojnie zatem próbujemy przedostać się do elektrowni. Brak możliwości biegu chyba w tym momencie uniemożliwił nam wejście w tym miejscu. Przejdźmy zatem pod mostem, a na górę wejdziemy z drugiej strony. Tu mamy sporo większych gałęzi. Gdyby brakowało nam opału, warto zapamiętać to miejsce. Choć sądząc po ilości skrzynek wewnątrz elektrowni, tego opału na długo powinno nam wystarczyć. Jednak zawsze drzewo cedrowe to dużo lepszy sposób na podtrzymanie ognia. Zwykły kawałek drewna wystarcza chyba na czterdzieści minut do godziny, a drzewo cedrowe półtorej godziny. Zmęczenie jest już na dość wysokim poziomie, dlatego będziemy musieli się tutaj na dłużej zatrzymać. Pamiętam, że zostawiliśmy tu sporą ilość mięsa, dlatego może zajmę się upieczeniem tego mięsa. Żebym to jeszcze pamiętał, w której to szafce było. Chyba tutaj. Dokładnie.
Słuchajcie, aby was nie zanudzać powtórnie tymi samymi czynnościami, będę się z wami żegnał. Niestety poprzez sporą ilość cięć straciłem nieco rachubę czasu przy nagrywaniu. Mam nadzieję, że ten materiał nie wyjdzie zbyt krótki, ani również zbyt długi, o co czasami się obawiam. Dlatego słyszymy się w kolejnej części przygód Janusza Elektryka w grze The Long Dark. Trzymajcie się. Cześć!